Hej! Witajcie ponownie na moim kanale! Witajcie w pierwszym vlogmasie. Próbuję tego vlogmasa nagrać od tygodnia i coś mi totalnie nie idzie, ale dziś wreszcie już będzie. Chociaż jeden vlogmas, nie wiem ile ich będzie docelowo, miały być cztery, w tej chwili nie wiem czy będzie jeszcze jakiś prócz tego. Dużo rzeczy się w ostatnim czasie działo i mimo że w ostatnim czasie dużo rzeczy się działo, to mam wrażenie, że no nie działo się nic takiego, żeby to nagrywać. Dlatego też tego vloga nie zaczęłam nagrywać wcześniej, chociaż chciałam. Natomiast dzisiaj jest niedziela, ósmego grudnia i miałam w ten weekend jechać albo do Katowic, albo do Wrocławia na targi książki. Natomiast zrezygnowałam z tego pomysłu, bo, bo po prostu wiedziałam, że nie czułabym się na tych targach najlepiej, a że akurat w ten weekend w Krakowie jest ym, specjalna edycja kiermaszu książkowego, no to pomyślałam sobie, że zamiast tego pójdziemy na ten kiermasz, ale najpierw pokazuję Wam parę fajnych rzeczy, bo listopad, czyli miniony miesiąc, był dla mnie ciężki o tyle, że ni- żadnej książki nie przeczytałam, a właściwie czytałam cały miesiąc jedną książkę, więc to tyle. Yy, ale pokazuję Wam, bo mam parę fajnych rzeczy Wam do pokazania. Przede wszystkim były moje urodziny i dostałam od moich znajomych z roku super prezent, bo dostałam takie słodkie kapcie z reniferkami, czyli coś idealnego na święta. Takiego króliczka, on świeci e, i zmienia tu różne kolory. Pokażę Wam go zaraz na przebitce. Herbatkę, także zrobimy ją sobie na pewno w tym vlogu jeszcze. I taki świetny długopis, którym będę teraz robić za każdym razem. E, witajcie ponownie na moim kanale. To tak na szybko chciałam pokazać, co dostałam fajnego. E, natomiast chciałam też przede wszystkim powiedzieć o tym, co przeczytałam w ostatnim czasie, bo w listopadzie praktycznie nic nie przeczytałam, ale w tym miesiącu wydaje mi się, że będzie całkiem nieźle, bo już mam przeczytane trzy książki. W zeszły weekend y, czytałam w ramach maratonu z literaturą dziecięcą organizowanego przez Kombook, książkowego Frika i Pannę Fox. Przeczytałam Dalsze przygody Misia Uszatka. To jest ta książka, którą ja dostałam kiedyś na targach książki. No i stwierdziłam, że to jest idealny moment, żeby ją przeczytać. No i e, generalnie bardzo podoba mi się historia, która jest na samym początku, bo to jest coś takiego, co jest skierowane przede wszystkim do dorosłych i to może się y, komuś spodobać i zaciekawić. Natomiast co, co do samych bajek, to, to są bajki kierowane dla dzieci w wieku trzech pięciu lat. No i dla mnie, z mojej perspektywy, niektóre były takie strasznie za szybkie, że coś się od razu, był jakiś problem, od razu rozwiązanie i w sumie koniec. I tak jakby niektóre były takie niedopowiedzone, ale generalnie jako całość bardzo mi się podobało. Fajnie było wrócić to chociaż na chwilę, wiecie, do, do czegoś związanego z dzieciństwem, także, także jakby ktoś szukał jakiejś książki dla dzieci, no to to mogę polecić. Dalej skończyłam książkę, którą w sumie czytałam właśnie cały listopad.
A skończyłam ją w sumie dopiero w grudniu, ale jakoś tak po prostu... No, nieważne, najważniejsze, że ją dokończyłam. I tą książkę czytałam na studia, więc i właśnie dlatego pewnie mi to tak długo zajęło, mianowicie Zniewolony umysł Czesława Miłosza. E, o tej książce nie będę dużo mówić, natomiast mi osobiście się nie podobała. W sensie to nie była książka dla mnie, doceniam jej wartość literacką, ale dla mnie to było po prostu za ciężkie i być może, a nawet na pewno wiem, że ja wielu rzeczy po prostu nie zrozumiałam z niej i że to nie było coś dla mnie. I ostatnia książka, którą wczoraj właściwie skończyłam, to książka, którą przeczytałam bardzo przez przypadek, wypożyczyłam ją bardzo przez przypadek z biblioteki. Mianowicie szukałam jakiejś książki naukowej z dwudziestego wieku i chciałam przeczytać coś, co by mnie faktycznie interesowało. No i nie wiedziałam, co to za książka, dopóki jej nie wypożyczyłam, bo wydawało mi się, że to będzie książka naukowa, nie do końca była, ale przeczytałam Korea po drugiej wojnie światowej. To jest jakaś broszura, która była docelowo wydana w jakiejś tam większej książce. Generalnie to jest jakiejś, to jest broszura jakiejś Rosjanki, która generalnie wychwala armię radziecką i to, że wyzwoliła ona Koreę Północną i dali jej demokrację, a w Korei Południowej Amerykanie dążyli do wywołania wojny domowej, czyli wojny koreańskiej, bo to jest pisane w czterdziestym dziewiątym roku, a wojna koreańska trwała od pięćdziesiątego do pięćdziesiątego trzeciego, więc generalnie to jest po prostu propaganda komunistyczna i czytałam, miałam takie wytyfy, przecież wszystko jest nie tak tutaj. Ale z drugiej strony, jak to skończyłam, to sobie pomyślałam, że a z drugiej strony fajnie zobaczyć coś takiego, przeczytać coś takiego i zdać sobie sprawę, jak to faktycznie działało. I kurczę, jak, jakby ktoś tak zupełnie nie miał pojęcia o historii i w ogóle o życiu i w ogóle o, o tym, co się dzieje na świecie, no to mógłby pomyśleć, że faktycznie w Korei Północnej jest demokracja i że generalnie komuniści są super. To dopiero dziś wiemy, że nie, ale także ta książka pokazała mi, jak działała propaganda w tamtych czasach i nawet się cieszę, że ją przeczytałam, chociaż było to takie dziwne. To dała mi ona trochę do myślenia, to jest chyba najważniejsze. I tak, i po tych ciężkich książkach teraz będę czytać coś o wiele, wiele lżejszego, dlatego zrobimy sobie taki mini, mini book haul. I zaczniemy od książki, którą właśnie wczoraj zaczęłam, czyli Sabrina, sezon na czarownicę. Zaczęłam ją dopiero, więc dużo nie przeczytałam jej.
Yy, ale tak, to jest książka nawiązująca do serialu Chilling Adventure of Sabrina, yy, ale to jest historia, która dzieje się przed serialem, także można ją spokojnie czytać. Aczkolwiek ja już po pierwszym rozdziale widzę i mam takie aha, jak, jak się ogl-, jak się oglądało serial, to wie się już pewne rzeczy i to może nie być do końca coś super. Natomiast ja tą książkę wygrałam e, na fanpage'u Sabriny i fajnie, bo dostałam do tego też taką zakładkę i dostałam jeszcze taką przypinkę. Także taki zestawik dostałam, super, bardzo się z niego cieszę. No i właśnie zaczęłam Sabrinę, także będę ją teraz czytać na pewno. Także teraz ją czytam. I jeszcze z tak z innych książek, które ostatnio sobie kupiłam, to dzień przed moimi urodzinami jakoś tak wyszło, że byłam w księgarni Dedalus yy, i znalazłam sobie kolejną książkę o Korei Północnej, której jeszcze nie miałam. Także kupiłam za dwanaście złotych Korea Północna, tajna misja w kraju Wielkiego Blefu. I ja wiem, że ta książka ma raczej słabe opinie i ludzie mówią, że to jest słaba książka o Korei Północnej, natomiast mnie ten temat tak bardzo interesuje, że ja chcę przeczytać każdą książkę możliwą o Korei Północnej i Południowej, ogólnie cokolwiek z koreańską tematyką. To dlatego kupiłam za dwanaście złotych, a tej jeszcze nie miałam i w ogóle ja jej nigdy nigdzie nie widziałam na, na żywo, w sensie tak w sklepie. Pierwszy raz ją widziałam, żeby była, więc jak była, to wzięłam. I to był ostatni egzemplarz w ogóle, więc jeszcze w ogóle lepiej. No a jeszcze z takiej luźniejszej literatury to kupiłam sobie Do wszystkich chłopców, których kochałam, w pasującej okładce, bo po prostu nie mogłam się powstrzymać. Uważam, że ta okładka jest piękna, także nawet, wiecie, żeby sobie kiedyś wrócić do tej serii, to wolę mieć tą okładkę i po prostu uważam, że ona jest piękna. Jak jeszcze nie wiedzieliście, że wyszło to wydanie w takiej okładce pasującej do pozostałych, no to daję wam znać. Jest piękne po prostu i strasznie się cieszę, że w końcu mam całą serię w jednolitych okładkach. To może jeszcze z takich y, koreańskich ciekawostek. Wczoraj przyszło moje zamówienie z Black Friday, a w tym roku zamówiłam sobie tyle maseczek. I generalnie najważniejsze są dla mnie te maseczki Seoul Girls yy, i różne, i ich różne rodzaje i wszystkie mają na opakowaniach różne części Seulu. I one, te maseczki są ze Skin siedemdziesiąt dziewięć i ja je oczywiście znam od dłuższego czasu i je uwielbiam, także to są maseczki, które bardzo mogę polecić. No a do tego na spróbowanie zamówiłam sobie jeszcze dwie maseczki Fun of Poland. Zobaczymy, jakie one będą. Nic o nich na razie nie wiem, ale też sobie zamówiłam. I w sumie jeszcze chciałam wam tylko coś pokazać, co dostałam od mojego chłopaka na Mikołajki, które ostatnio były. A mianowicie takie śliczne serduszko pierniczek. Jezu, ja jak je zobaczyłam, to się aż wzruszyłam.
Taka ciekawostka. I to by na razie było na tyle z rzeczy, o których chciałam Wam powiedzieć, opowiedzieć, pokazać. Teraz właśnie, tak jak mówię, dzisiaj idę na kiermasz książki, także za chwilę tam się zobaczymy. Na kiermaszu nie byliśmy za długo, ale kupiłam jedną książkę, a teraz przyszliśmy na jedzonko. Już do domu i kupiłam sobie książkę na kiermaszu książki My So-Called Bollywood Life i to jest książka po angielsku. I z tego, co przeczytałam, to jest książka o dziewczynie, która uwielbia filmy bollywoodzkie i generalnie chodzi do, właśnie do szkoły, w której y, uczy się o nich. Także stwierdziłam, że zobaczę, sprawdzę sobie. Y, widziałam tą książkę parę dni wcześniej dosłownie w księgarni, bo byłam, żeby zobaczyć przed, y, przed kiermaszem książki. I ta książka kosztowała z jakieś czterdzieści pięć złotych, coś takiego. A ja na kiermaszu kupiłam ją za dziesięć, bo tutaj jest delikatnie, ale to naprawdę delikatnie uszkodzona, więc tylko dlatego kosztowała dziesięć złotych, także i tak wow. No i stwierdziłam, że ją sobie wezmę, sprawdzę i pod obwolutą jest taka fioletowo-żółta i tu ma też napis, także naprawdę super. I ja generalnie kupuję zawsze książki po angielsku tylko na kiermaszu książki, więc Jak zawsze zrobiłam dobrego deala. A więc generalnie nawet nie wiem, jak zacząć, ale jest już po świętach. Ponad trzy tygodnie później. I to miał być vlog z jednego tygodnia, a wyjdzie z tego vlog generalnie z całego grudnia. Dlaczego się tak stało, już tłumaczę. A więc ten tydzień, kiedy miałam nagrywać, za dużo się nie działo. Myślałam, że później coś dogram jeszcze i że zrobię z tego całego vloga z całego grudnia. Natomiast kilka dni przed świętami strasznie się pochorowałam i generalnie dzisiaj jest dopiero pierwszy dzień, kiedy jestem w stanie się podnieść z łóżka. Dlatego ten vlog będzie wyglądać tak, a nie inaczej. Za co Was strasznie przepraszam, ale mimo wszystko mam nadzieję, że święta Wam dobrze minęły w miłej, rodzinnej atmosferze. Natomiast jeszcze przed świętami, zanim się tak strasznie pochorowałam, byłam na kiermaszu świątecznym, no i chciałabym Wam pokazać urywki, które stamtąd nagrałam.
No i w sumie to by było tyle z tego, z tych, z tego, co jeszcze miałam nagrane. A jeśli chodzi o to, co czytałam w tym czasie, no to skończyłam Sabrinę, sezon na czarownicę. Powiem Wam, że ta książka mi się bardzo podobała, fajnie się ją czytało, ale nie jest to nic takiego specjalnego za bardzo. Uważam, że to może być coś fajnego jako taka ciekawostka dla fanów serialu, albo dla osób, które jeszcze nie, nie oglądały serialu, bo tutaj jest dużo takich rzeczy opisanych, które już się e, powtarzały w serialu. Takie po prostu pewne cykliczne, że tak powiem, wydarzenia. Nie chcę zbytnio wchodzić w szczegóły, bo nie chcę spoilerować, ale po prostu wydaje mi się, że chyba lepiej jednak nawet by się to czytało, gdybym nie znała serialu. Natomiast mimo wszystko jest to taka, taki fajna historia, takie uzupełnienie historii Sabriny, no i też innych pobocznych postaci, bo o nich jest tu bardzo dużo. Są, mają one swoje własne rozdziały i niektóre historie można po prostu lepiej poznać. Także Sabrinę mogę Wam polecić, jeśli jeszcze jej nie znacie, albo jeśli po prostu jesteście jej ciekawi. Natomiast miejcie na uwadze, że nie jest to nic specjalnego. Okej, jutro jest Sylwester, więc ja już nie będę przeciągać tego vloga, bo chciałabym go już jak najszybciej zmontować, bo, bo miałam go dodać na początku grudnia, a jest koniec, więc już żeby i tak tego czasu nie przedłużać. No to dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego vloga. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo pomyślności i spełnienia wszelkich marzeń w nowym nadchodzącym roku i widzimy się już w następnym roku. Pa!